Niemal identyczna jak ta, którą dziennikarz Gianluigi Nuzzi przedstawił w swej książce złożonej z wykradzionych z Watykanu dokumentów. Osoba, która mu je przekazała, działać miała również ze szlachetnych pobudek, w nadziei, jak mówiła, że jeśli podane zostaną do publicznej wiadomości, reforma zapoczątkowana przez Benedykta szesnastego będzie miała większe szanse na powodzenie. W świetle tego nie dziwi fakt, że Paolo Gabriele zamierza prosić papieża o przebaczenie. W ten sposób on sam uniknąłby procesu. Watykan zaś dalszego ciągu sprawy, która na pewno zaszkodziła jego wizerunkowi w świecie. Marek Klenert, Polskie Radio, Rzym.
Na koniec jeszcze zaproszenie do Nysy na pierwszy ogólnopolski zlot Nysek. Oczywiście przyjadą właściciele tego popularnego kiedyś w Polsce samochodu. Więcej o tej imprezie jej pomysłodawca Wojciech Zimmerman.
Prowadzę portal I Love Nysa i założyliśmy stowarzyszenie, które ma na celu wspieranie lokalnych działań młodych ludzi. Pomyśleliśmy, że warto byłoby zorganizować zlot Nysek, ponieważ czegoś takiego jeszcze tutaj nie było. Nysek nie jeździ rzeczywiście wiele, natomiast wiem, że są osoby, które sobie same coś dłubią w stodole, w garażu.
Ostatnia Nyska zjechała z taśmy produkcyjnej Zakładów Samochodów Dostawczych, czyli późniejszego F S O, na początku dziewięćdziesiątego czwartego roku. To był serwis Trójki. Niedziela pogodna, ale chwilami może się chmurzyć nad morzem, na Kujawach i Dolnym Śląsku. Przelotne opady deszczu. W Augustowie będzie osiemnaście stopni, w Gdańsku dziewiętnaście, w Szczecinie i Krakowie dwadzieścia, w Warszawie i Bydgoszczy dwadzieścia jeden, w Lublinie i we Wrocławiu dwadzieścia dwa.
Trójka. Program trzeci. Zapraszamy do reklamy.
Technologia tak ma porywać, jak nasza oferta na w w w kropka saturn kropka p l. Na przykład telefon Nokia Asha trzysta pięć na dwie karty SIM za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Saturn. Technologia tak ma.
Jakie masz plany na wakacyjny weekend? Może morze? Albo z górki na pazurki prosto na Mazurki. Na Statoil daleko zajedziesz na weekendowym tankowaniu. Czy kartą, czy gotówką, u nas w każdy weekend taniej. Już od piątku wieczorem do niedzieli wszystkie paliwa kupuj z rabatem dziesięć groszy na litrze. Promocja ważna w lipcu przy zakupie w sklepie za minimum pięć złotych. Statoil i droga jest prosta.
Od dwudziestego do dwudziestego szóstego lipca do każdej lodówki zakupionej w MediaMarkt dodajemy tyle puszek napoju Coca-Cola, ile pojemności ma dana chłodziarka. Na przykład lodówka Sharp z funkcją No Frost za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
MediaMarkt nie dla idiotów.